Ludzie to zamieniają na te czasowe, no ale...
A, witamy, kolejna niedziela. Dzisiaj super słoneczna pogoda.
No, no,
Zbieramy się pod stadionem jak co tydzień. Zobaczymy, ile dzisiaj ludzi przyjedzie. Na razie mamy zero dziesięć X, osiem X mojego i Petra na Shermanie oczywiście.
no. Ja.
Co tu Pietrek sobie dorobił nowego na Shermanie? Dwa, dwa sterowniki mo, na przednie i tylnie światła mo porobione.
Światełka.
Z przodu mo białe, pokaż Peter ten tył. W mlecznej obudowie, czerwone z tyłu. No w dzień tego za bardzo nie widać, na rzepach po, pomocowane. Tutaj uchwyty, ale to celem podpórki, żeby go postawić, no nie? Takie motocyklowe, o, żeby go tak postawić.
Tak jest.
Ile tego do siedemnaście dolarów za para, nie? Z AliExpress.
No czternaście, czternaście.
czternaście dolarów za para. Takie uchwyty motocyklowe na hulajkę też można zamontować. O, i Peter nowe, nowe pady, torque pady to są, nie?
Tak jest.
Ileś dał za nie?
Super, z wysyłką trzysta pięćdziesiąt.
Aha, trzysta pięćdziesiąt złotych torque pady z wysyłką. Jak ci się lepiej, lepiej ci się jeździ?
Lepiej, lepiej jak te.
A te nie są takie sztywne jak ostatnio i no są już gumowe.
No właśnie, właśnie, bo to, to jest bardzo wygodne.
Aha. <clears throat> No i super. Co tu jeszcze można dołożyć? Nic. Ostatnio ten Zic żeś miał.
<laughs>
Jak, jak?
Angry Birda.
Ile już masz zrobione? tysiąc osiemset dwadzieścia pięć.
No.
Gonisz ty.
Agonia. Ale chujek jest niedościgniony. <laughs> Dwa dwieście chyba jest.
No. No, no, Antoni goni. Antoni goni, patrzcie jak się zrymowało.
Ja. <laughs>
Dobra, czekamy na innych. Co tu jeszcze masz? Nic nowego nie masz, nie?
Nic, nic, poza tym, no, zic i akumulatory pod spodem.
Aha, Zic ma... A, to tu żeś do pod Zicem. No fajne rozwiązanie. Pod Zicem sobie Peter wrzucił dwa powerbanki, ma zamontowane, podklejone i to na rzep.
No.
No i fajny patencik. Fajny patent. Nic więcej nie masz, nie? Chiqueja. A Chiqueja jak spoko się spisują na cały czas.
Nie. Spoko.
Nic się nie dzieje.
Hmm? Nic.
No i super. Dobra, może ktoś z monocyklistów coś sobie podpatrzy. Okej. Stoi.
Stoi.
Stoi. Piesio idzie. Dobra, czekamy na resztę grupowiczów. Zobaczymy, ile nas się dzisiaj zjedzie. Z racji pogody może coś będzie więcej ludzi. Obejrzymy. No u mnie tutaj nic nowego w zasadzie.
dwadzieścia cztery nawet zapowiadali.
Aktualnie chyba się zaczęła. Zaczęła się moja recenzja na YouTubie. zero osiem X po dziesięciu tysiącach kilometrów. Nadal śmigamy. Mamy już
Ja, ja. Ja też wziął
aktualnie dziesięć tysięcy trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów.
Jak wyjdzie w słońce w lesie to jeszcze raz.
No i zobaczymy,
Ja.
Ale na tył patelni.
Jak to dalej pojechał? Dużo sharingu, ja jak we dwóch jadą. Dużo sharingu i nadal we dwójkę jeżdżą, bez kasków, bez niczego.
Za pięćset.
A co jeszcze sobie kupiłem? Trzymaj no Peter kamerę.
No.
Z racji, że się będzie coraz ciemniej robić, tak na próbę sobie kupiłem z Aventa taką opaskę. W dzień może tego tak nie widać, ale w dzień świeci. Dla biegaczy to jest też dobre. A z tyłu byś mnie musiał zapalić tam.
<laughs> Jest.
Jest nefel tam na świeci. Z tyłu jest, także mamy odblaski.
Na czerwono się świeci.
Na czerwono z tyłu świeci. Nie wiem ile to wy... nie wiem ile to wytrzymie, ale w nocy będziecie lepiej widoczni. pięćdziesiąt złotych to nie jest jakiś majątek, warto by zainwestować w takie coś, przynajmniej założyć na siebie.
Tak jest. Zawsze tylko wyłączę.
No. Może ogłosimy niedługo konkurs. Gdzieś takie trzy, trzy takie szelki sobie rozlosujemy w grupie. Zobaczymy, tylko musimy pozyskać sponsorów. Jakąś zrzutę może zrobimy i zrobimy trzy razy taką nagrodę dla bezpieczeństwa.
No, coś tam jedzie.
A jedzie, Robercik jedzie i...
A.
Robercik jedzie. Robercik na bojedzie.
Lekki jesteś. Będziesz w powietrzu żółcie leciał.
No.
Ja, ja.
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy.
<laughs> Witam.
My się, my się już witali, także zobaczymy, czy jeszcze ktoś przyjedzie, czekamy i jakąś relację nagramy z przejazdu.
Wypucowano, kurczę, na niedziela.
Ja wiem. Nie.
Butów nie wypucował.
Nie pucowała.
Dołożył żeś coś? Masz coś dołożone, Bercik?
Nie.
Nie masz nic dołożone. Daniela z nami nie ma. Wczoraj się okazało, że w Nanrobocie D sześć Plus miał awarię. Awarię baterii, nie wiadomo, chyba się ogniwa jakieś posypały, albo B M S padnął po pięciuset kilometrów tam na grupie coś wstawił, to możecie zobaczyć. Także wyślemy chyba Nanrobota do serwisu TechLife, do grupy,
Ja, ja.
F szesnaście.
do grupy G P i oni tam zajrzą, co tam się stało
Jak
Wada, wada ukryta.
z tą baterią.
normalnie z tego.
Super, jak z Top, jak z Top Gunu!
Ale zobacz jak ten F szesnaście, hopie, Top Gun.
No patrz, jak z Top Gunu. Damskie wydanie Toma Cruise'a.
No, na pewno by facet musiał rękojmia i tak dalej, na zgasa.
A tu żeś nic nie dokładał, nie? Więcej. Podnóżek tak jak było.
To tak, tak.
A tu ci o, coś tu zaczyna ci pękać.
Tu pęka, wiem, ale powiedział, że nie, nie pęknie dalej.
A.
Bo mu się nie skleiło, wiesz jak to z tymi nami, nie?
O, no, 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 jasne, przy drukarce. Dobra, czekamy, zobaczymy, kto przyjedzie.
Umówiliśmy się, że jak pęknie, to drugie zrobi, ale nie pęka.
No i super.
No.
Ja nagrywam.
Dlaczego twoje pióro ze Trzeba uciekać. Nie! Drania przyskrzynić! Się szybko przyznam do winy. Mogę wybić? Gdzie? Oblać nastroje! To, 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 to groźna maszkara! Koszmarny upiór! Najpaskudniejsze ze wszystkich piór zaplamił naszą wspaniałą...
Ja. No, no.
Mało jest dzisiaj.
Strasznie.
Powiedział, że w weekend, w weekendy będzie.
Aha, będzie otwarty, ja?
Weekendy, no weekendy na razie, ja. W weekendy.